Cześć, ja jestem Łukasz, a to jest kanał URBEXprojekt. Zapraszam Was na kolejną eksplorację. Tym razem jest ze mną również Piotr, którego widzieliście już w poprzednich odcinkach.
Siema, siema.
Razem odwiedzimy schron łączności, który również służył za schron przeciwatomowy.
A ja już nie mogę się doczekać.
Lecimy!
Trzymajcie się.
The familiar mushroom cloud snakes skyward, hurling the atom's deadly radiation high into the heavens. The sound and shock waves roll over the men huddled in the trenches. Never before have we had such a close-up view.
Dzięki życzliwości tutaj gospodarza, który opiekuje się, można powiedzieć, tym schronem, pilnuje. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Schodzimy właśnie 8 metrów pod ziemię. Schron jest jednym z większych. Powierzchnia tego schronu to ponad 1000 metrów kwadratowych.
1500.
Dokładnie 1500. Prawdopodobnie wyposażenia tutaj już nie ma, ale sam fakt, jaki to jest ogromny obiekt, już budzi podziw, można powiedzieć.
Szkoda, że to nie lato, bo byśmy odczuwali temperatury niską, nie?
7, 8. Dochodzimy do drzwi wejściowych do bunkra, które ważą 3 tony.
Zobaczcie, jak 3 tony?
3 tony drzwi.
3 tony. Zobaczcie, jakie szerokości.
20 centymetrów max.
15 do 20 cm nawet. Zobaczcie, jak to wygląda.
To znaczy się pierwsze, drugie drzwi takie same.
Tak, tu są śluzy, nie? Tutaj praktycznie są śluzy, nie? Na początku.
No, takie coś chciałem odwiedzić, bardzo mi się podoba.
Czekajcie, ja pójdę zapalić światło.
Mamy kolejne drzwi, kolejne przejście.
O, ale zajebiście.
Zobaczcie, jakie grubości są tutaj. To wszystko jest tutaj metal. Żelbetonowe ściany.
Tak, ale jakie grubości. Ściany mają 3, wróć, 2,65, a sufit 3 metry grubości. W tym 20 centymetrów, a tego ołowia.
O kurde, to naprawdę robi wrażenie.
Patrz, ile tutaj jest tych.
Bo to bunkier między innymi przeciwatomowy.
Przeciwatomowy, tak, tak.
Spawali to wszystko, bo to i ten, i beton, i wszystko drewno.
No.
Co tutaj mogło się znajdować? Urządzenia, jakieś filtry? U góry?
Bogactwo.
Tu były nagrywane filmy.
Patrz, zma pan częstotliwość na promieniowanie tego.
To idziemy dalej.
No, tu się jasno zrobiło.
Przechodzimy już do kolejnych pomieszczeń. Jak widzicie,
Zobaczcie tu, po kolei pójdziemy.
oświetlenie działa, jak widzicie, wciąż.
Tu patrzcie, byli i ten umywalnie, i kible, wsio.
Toaletki. Obowiązkowe miejsce w każdym schronie, żeby człowiek miał gdzie załatwiać swoje potrzeby, nie?
Najważniejszy punkt tego bunkra to był punkt dowodzenia.
Punkt dowodzenia. I to jest największe pomieszczenie, tak?
Nie, najmniejszy, ale punkt dowodzenia to siedział dowódca i czekał tylko na telefony.
Nie? Najmniejsze?
Ładnie.
Dobrze, że tu jeszcze oświetlenie jest, bo takiego klimatu nadaje.
No działa. Patrzcie, tutaj pomieszczenia takie pomocnicze najprawdopodobniej.
Dobra, lecimy dalej.
O, tu pusto.
Puste pomieszczenie.
I wysokie, nie? Te pomieszczenia.
No, no, no.
Niby bunkier, ale wysoko, nie?
Wysoko.
Jest to jeden z większych schronów, ale
Patrzcie, tu jest największa hala. 300 metrów ma. Zaraz, zaraz, chwileczkę, tu jest ta rura, trzeba nie zepnąć. Tak schodzę, żeby... Tu są pulpity, zobaczcie, tu są pulpity, które tam w pokoju dowodzenia.
zobaczymy, czy latarka ogarnie.
A teraz tu stoją.
Mhm.
To jest skala nadajników, odbiorników.
Czyli taka łączność, co?
Tak. I tu filmy były nagrywane.
Zobaczcie, jaki to jest ogromny pokój, można powiedzieć.
300 metrów
Tak, tutaj pan mówi, że 300 metrów kwadratowych, tak?
kwadratowych. 2,5 tysiąca litrów tlenu. Tak, na wypadek gdyby ta bomba atomowa w odległości 500 metrów od bunkra wybuchła, to tu ludzie mogli przebywać przez okres 14 dni, nie wychodząc na zewnątrz.
O kurwa.
Tak jak widzicie, tutaj na plakacie znajdował się magazyn powietrza na wypadek hermetyzacji obiektu. Ta duża butla o wadze 10,5 tony.
Wystarczało na 14 dni przetrwania.
Generalnie bunkry były skonstruowane tak, aby przetrwać, mieć możliwość tutaj przetrwania osób, które się znajdowały przez około 12 do 14 dni.
Takie same drzwi, 3 tony ważą jak tam, żeśmy wchodzili do bunkra.
Kurwa, 3 tony.
3 tony. I tam się wychodzi.
Moim zdaniem takie coś powinno jeszcze funkcjonować. Oni to powinni zostawić w tym celu wykorzystania.
Patrzcie, to jeszcze wszystko działa. Chodzi ciężko, ale można jeszcze tym pokręcić, jak widzicie. I mimo, że te drzwi są tak ciężkie, to zawiasy są tak skonstruowane, że można je bez problemu zamknąć. Dobra, lecimy dalej. Kolejne otwory po instalacjach.
Nie, takie.
Zobaczmy, co to było. Dobra, lecimy dalej.
Jest kilka takich bezpieczników w tym bunkrze.
Tak?
Patrzcie, to było ładownia akumulatora. O, były agregaty prądotwórcze.
Mhm.
Mhm. Ciekawe, no pusto, ale interesujące, nie?
Patrzcie, jakie lampy. Tu na wypadek, gdyby iskra powstała, to mógłby pożar powstać.
No. Dobra, opuszczamy akumulatorownię i przechodzimy dalej. Co tutaj mogło być w tym pomieszczeniu?
Jakaś, nie wiem,
Zaplecze jakieś?
Nie, o, wentylacja.
coś w stylu łazienki jakieś, co?
Wentylacja tutaj?
No.
A te pomieszczenie to pewnie jakiś tam składzik jeszcze?
Tu no to było czyszczenie akumulatora.
Aha, czyszczenie akumulatorów, dobra. Serwisowanie ogólnie.
Tak.
Serwis akumulatorów, no dobra.
Nie wiem, czy o tym mogę mówić. Przy filmie tu nieboszczyka mieliśmy pokradł kable.
Tak, był tutaj nieboszczyk? Kradł kable? Dotknął kabli.
To znaczy się, tu jest te pomieszczenie, główna siłownia.
Porażony został, tak? Mhm.
I tu rury wychodzą z kablami, że metr kabla ważył 10 kilo.
No to było
Miedzi czyste. Dlatego kradli, a w punkcie skopu 200.
Patrz, tam jakieś przejście jest. Można tam wejść?
No.
tajemnicze drzwi. Zobaczmy, co to jest. Wszelkiego rodzaju kable tutaj jeszcze idą.
I co? Ten niemy prąd go popieścił, czy co? Jak teraz?
Słucham?
Prąd go popieścił, czy zmarł?
No tak, od razu. Trzy razy stukło i tu była sala agregatów prądotwórczych.
Teraz przechodzimy do hali agregatów.
O mocy silnika czołgu 202, który grał w czterech pancerzy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć agregatów, tak? Tutaj stało.
Tak, tak.
Też pomieszczenie jest naprawdę kolosalne, można powiedzieć. Robi wrażenie.
Pytanie, jak te agregaty wyciągnięto i tą wąskimi drzwiami wywieziono.
No właśnie, nie?
Otóż pokazuję
Jak to jest możliwe?
pomieszczenie. Chodźcie zobaczyć. Tu jest luka.
Tym wyjściem, tak?
Zobaczcie, ile wody. Luka, którą ciągano i...
O, woda, no. Tam są jakieś schodki, nie? Do góry.
Tak, to jest taka drabinka.
Tutaj pan nam opowiada, że tymi drzwiami wyniesiono te agregaty, tak?
Tak, to znaczy się tym, no, drzwi.
Okej. Dźwig, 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 no.
Luknij to.
Ogólnie to można zajrzeć, czy nie bardzo?
No to wziął. Nie, nie, to się nie otwiera.
Nie? Jaki szyb tam jest. Potężny. Tylko ostrości nie mogę złapać. O, dobra. Drabinka jest, widzicie? I tutaj właśnie dźwigiem te agregaty zostały podciągane do góry. Wydostano je na zewnątrz, na powierzchnię. O, fantastycznie to wygląda.
No niech pan nie spadnie.
No, trzeba uważać tutaj na tych płytach.
Tu trzeba.
Jest tych pomieszczeń tutaj trochę, nie?
Ile wody.
No, woda się zbiera, jak widać.
A nie, to mokre tylko.
Teraz wyjdziemy na...
Tak, przechodzimy do hali oczyszczania powietrza. Tutaj zapewne znajdowały się urządzenia filtrowentylacyjne.
Tak. Oczyszczanie powietrza, chłodzenie powietrza na wypadek
Tu masz filtry, nie?
System klimatyzacji. Zobaczcie, jakie potężne filtry. No coś niesamowitego.
To chodźcie z drugiej strony wam pokażę.
Dobrze, zaraz zobaczymy.
To tam są filtry oczyszczania. Tu znaczy makieta jest, tak to wyglądało.
Zobaczcie, jak potężne pomieszczenie, aby oczyścić powietrze.
Wentylacja elektryczna. A patrzcie, następne pomieszczenie, tu są te filtry oczyszczania. Tu.
Zobaczymy sobie, jak te filtry wyglądają od tyłu, z drugiej strony.
Jak takie rękawy. Takie.
Tu się
No, zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda fajnie. Za chwilkę jeszcze tutaj zdjęcie zrobimy i przejdziemy do kolejnego pomieszczenia. Dobra, przechodzimy dalej sobie. Idziemy za przewodnikiem. Sami pewnie byśmy się troszkę tutaj zgubili.
chcę Państwu pokazać sypialnię żołnierzy. Prawdopodobnie jedna zmiana warty.
Czyli wartownia, sypialnia.
Po trzy
Mhm.
łóżka na każdej ścianie, czyli 12 żołnierzy. Każdy lampkę miał.
Mhm. I coś, co bardzo dobrze znamy.
Słucham?
Coś, co bardzo dobrze znamy z czasów obecnych. <laughs> Jeszcze w użytku.
Tak, to jak przyjeżdżają, mówię, że przyjeżdżają żołnierze, przebierańcy tak zwani, i tu się szkolą.
Mhm. Tak, tak, tak. Inscenizacje pewnie robią, przedstawienia jakieś, co?
Tak.
I to wszystko tu było na podniesieniach, nie? To wszystko wycięte było. Pan mówi.
Słucham?
Bo to było równo.
Tu podłogi były równe.
Wszystko poszabrowane.
Tak, to tutaj złodzieje po 12 ludzi kradli.
O kurde. Masakra. I dobrze, dobrze, że ktoś tego pilnuje, tylko szkoda, że za późno, nie?
Za późno.
Tak już za późno.
Mnie się trochę boją, widzę, że gliniarz to jednak ma trochę.
Wystarczy usłyszeć, że pies szczeka, nie? I już też to zniechęca ludzi.
Słucham?
Mówię, wystarczy, że pies szczeka i to też zniechęca ludzi, nie?
No, no.
Zobaczcie, tutaj u góry idą przewody wentylacyjne.
Tak, tak.
Korytka. Wszystko tutaj jeszcze u góry jest. Do każdego pomieszczenia praktycznie to wchodziło. I szło tam dalej. Zobaczcie.
Jeszcze pójdziemy w lewo.
Spić szybkę. Tu możecie wcisnąć guzik, aby zasubskrybować nasz kanał.
Na może wyobrazić.
Będziemy bardzo wdzięczni.
I u góry było
Idziemy dalej prawdopodobnie do pomieszczenia hydroforni.
9 razem zbiorników.
Tutaj byliśmy? I tutaj znajdowała się hydrofornia, tak?
To jest tu. Nie ma. Tu było 3 zbiorniki po 2,5 tysiąca litrów i u góry 6 zbiorników.
No to konkretnie.
Przyjąłem się wodę.
Mhm. Generalnie na ile ludzi ten schron był przeznaczony?
Na wypadek konfliktu prawdopodobnie około 300 osób była możliwość zakwaterowania.
No to nieźle, naprawdę. 300 ludzi to już jest naprawdę świetny wynik. Patrząc na to, że mniejsze gabarytowe schrony przeznaczone były powiedzmy na 50, na 40 osób. Także 300 to jest naprawdę niesamowity wynik.
I 14 dni nie było potrzeby wychodzenia.
Mhm.
Patrzcie, to było pomieszczenie. Pomieszczenie zbiorni 2,5 tysiąca litrów dwutlenku węgla na wypadek zapalenia się na hali tej, no,
Mhm. Tak. Akumulatorów?
akumulatorów, to było do gaszenia przygotowane.
Mhm.
Super.
Wtedy na karty tam było.
Z informacji, jakie tutaj pan nam przekazuje, schron ten został wybudowany w 1982 roku.
Zaczęto.
Tak, zaczęto i budowa trwała 4 lata. W 1986 ukończono, oddano do użytku prawdopodobnie.
I wojsko weszło.
Wojsko tutaj weszło i stacjonowało, tak? Dobrze, tutaj pomieszczeń jest, jak pan mówi, 22 pomieszczenia.
Dwa.
Z tym, że niektóre naprawdę ogromne, jak widzieliście. No i za chwilkę udajemy się na powierzchnię. Pokażę wam jeszcze z góry czerpnie powietrza, jak to wygląda, żebyście mogli sobie zobaczyć. I będziemy kończyć naszą wyprawę dzisiejszą. Dziękujemy tutaj panu, że pozwolił nam zajrzeć, rozejrzeć się po tym schronie. Dobra, to kierujemy się do wyjścia. Jak to wygląda? To jest
Zamurowane.
zamurowane.
I cały czas było zamurowane?
Nie, nie, to jak wojsko wyszło.
Mhm, dobra.
O, już tu je mówię. I u góry cegła dziurawka, żeby przepływ powietrza, wentylacja.
Tak, tak. No. Grawitacyjnie, żeby tu powietrze dostawało się. Te skrzynie porośnięte pleśnią fajnie wyglądają.
To wojskowe już.
No tak, tak.
Jesteśmy dużymi chłopcami i nie boimy się duchów. Bardziej bałbym się dużego psa niż ducha. Tutaj możecie zobaczyć czerpie powietrza nad ziemią. Stąd było doprowadzone świeże powietrze, które przechodziło przez system filtru wentylacji. Nam akurat zasada działania tego systemu jest bardzo dobrze znana. Eksplorację tego schronu mamy już za sobą. Dziękuję Piotrowi, który mi dzisiaj towarzyszył w tej podróży. No jak mówiłem, wyprawa ta jest troszkę inna niż poprzednie. Nie byliśmy tutaj sami. Nie chcieliśmy, jakby to powiedzieć, zachować się jak wandale i wchodzić bez pozwolenia na teren, który jest w zasadzie pilnowany. Także co, kończymy.
Kończymy. Ja również dziękuję za tą eksplorację. Jak na razie najlepsza z tych wszystkich.
Mam nadzieję, że Wam się również podobało i że będziecie chcieli więcej takich materiałów.
Podziemia i mroczne klimaty to jest coś, czego szukamy.
Dobra, to my już się zwijamy do samochodu. Jest zimno, około 10 stopni. Trzeba się napić ciepłej herbaty, kawy. Dobra, lecimy.